Krótki film poświęcam głośnikom dedykowanym do samochodów grupy Volkswagena, a także Skód, Seatów. Eton VAG14, same woofery lub Eton VAG14 i VAG-25, głośniki średnio niskotonowe i tweetery dedykowane do grupy Volkswagena, dedykowane w 100%, czyli dedykowane również w kształcie midbassów, od razu odlane i to nie z plastiku, tylko z włókna szklanego połączonego z polimerem, czyli jest to mieszanka o właściwościach podobnych, zbliżonych do odlewu aluminiowego. I obok fabryczny głośnik, to jest akurat głośnik z Octavii, z Skody Octavii trójki i głośnik wysokotonowy z grupy Volkswagena, to akurat jest głośnik z Passata, ale chciałem pokazać różnice konstrukcyjne i dlaczego warto wymieniać głośniki, a warto, bo sprawdzone jest to na setkach, setkach przykładów i naszych montaży z czasów dawniejszych, że naprawdę dobry głośnik zagra zawsze dużo lepiej niż fabryczny. Często są teraz na różnych grupach i filmach takie opinie, że jakoby głośnik dobry nie jest w stanie zagrać. Nieprawda, to jest bzdura. Oczywiście firmom montażowym, szczególnie tym z wysokiej półki, zależy na tym, żebyś kupił zestaw za 10 tysięcy, a nie głośniki za paręset złotych, ale prawda jest taka, że wymiana głośników daje ogromny rezultat. Zaraz zobaczymy dlaczego. Mamy porównanie. Po pierwsze, fabryczne głośniki to są zawsze celulozowe, cieniutkie membranki. Ta celuloza jest niezabezpieczona, więc po kilku sezonach ona mięknie i ta membrana po prostu faluje podczas pracy i nie utrzymuje sztywności. Oczywiście koszt cienkiego plastiku, ten głośnik waży... O Jezus, ten głośnik waży 1/10 tego głośnika. Tu mamy membranę z bardzo zaawansowanego materiału, to jest tak zwany plaster miodu, siatka z włókna szklanego, zalana celulozą, zapieczona w piecu. Dzięki temu ten materiał jest super sztywny, można jednym paluszkiem naciskać i on się w ogóle nie odkształca, nie ugina pod palcem. Natomiast tutaj, no niestety, o, widać nawet zawieszenie już sobie szoruje po... A tu się nic nie dzieje, tu się cała membrana bez problemu naciska. Dlaczego jest taka cienka papierowa membrana? No właśnie po to, żeby wystarczył bardzo kiepski, słaby magnes. Tu jest rzeczywiście magnesik bardzo nieduży. Jest to co prawda neodymowy magnes, ale on się kryje w środku, wewnątrz tej aluminiowej obudowy i realnie to on tam ma średnicę około 1,5 cm. Tutaj mamy magnes ferrytowy. A no tak, no różnica jest diametralna, nie ma się co tutaj dziwić.
Ale różnica jest także w materiale. To jest wszystko cienki plastik, to jest wszystko zrobione bez żadnych otworów wentylacyjnych, dużo mniejszy skok cewki. Tutaj mamy otwory wentylacyjne, które powodują, że głośnik pracuje w lepszych warunkach, otwór również w jarzmie. Specjalnie podwyższona konstrukcja tego nabiegunnika, tak żeby głośnik miał większy wychył cewki. O, możemy sobie od spodu podziwiać tą plecionkę włókna szklanego w kształcie plastra miodu, również od spodu, czyli to nie jest jakaś imitacja plastikowa, tylko <laughs> prawdziwe włókno szklane i celuloza. I teraz przechodzimy do głośnika wysokotonowego. Jeszcze tylko słowo o cewce. Głośniki upgrade'owe bardzo często mają dwu- lub trzyomowe cewki po to, żeby w maksymalnym stopniu wykorzystać moc fabrycznego radia. 3 ohmy są taką wartością najbezpieczniejszą, aczkolwiek w Volkswagenach nawet 2 ohmy może radio wytrzymać, ale to są głośniki 3-omowe, żeby były jak najbardziej uniwersalne. Nic to nie wpływa negatywnie na granie, wręcz przeciwnie, uzyskujemy więcej, o 25% więcej mocy z radia i wykorzystujemy tą moc w sposób bardziej racjonalny, dlatego że te głośniki po prostu grają głębszym basem. Troszkę grubsza membrana, cięższa nieco, powoduje, że głośnik jest niżej zestrojony, potrafi zagrać głębszym basem niż taka cieniutka membrana celulozowa, papierowa z gołego papieru. Większy skok cewki również powoduje, że głośnik może zagrać głębszym basem. A to, że gra głośniej, wynika z tego, że ma większy magnes, więc ten magnes mocniej odpycha cewkę, więc nawet przy tej niewielkiej mocy jest zaskakująco duża różnica w jakości i ilości basu. Teraz tweetery. Tu akurat jest z Passata B8 tweeter, więc on jest dosyć rozbudowany, ale możemy sobie zobaczyć, że on ma bardzo malutką kopułkę. Tutaj jest kopułka o średnicy, cewka ma średnicę 13 mm, no może 15. Tutaj mamy cewkę 25 mm, kopułka ma 26 i to jest kopułka z dużo lżejszego materiału, z cieńszego jedwabiu, impregnowana, ręcznie impregnowana specjalnym preparatem antybakteryjnym, antygrzybowym i dzięki temu ta membrana utrzymuje swoje właściwości pomimo wilgoci, pomimo słońca. Z tyłu, o, tu nawet nie widać magnesu, ale ten głośnik jest niezwykle leciutki. Tutaj jest bardzo, bardzo potężny układ magnetyczny z tyłu tego głośnika. To jest obudowa, którą można zdjąć i jak się wyjmie ten głośnik z obudowy, to on wtedy ma wymiary praktycznie identyczne z tym, mimo zewnętrzne wymiary, mimo że ma dużo, dużo większą kopułkę. Druga sprawa, zwrotnica. Tutaj mamy prawdziwą zwrotnicę, która zawiera w sobie dużą cewkę powietrzną na grubym uzwojeniu. Do tego są kondensatory MKP, jest układ dzielnika rezystancyjnego możemy sobie regulować poziom tweetera. Jeśli podłączamy pod mocniejszy wzmacniacz, możemy ten tweeter nieco stłumić. A tu mamy tylko taki malutki kondensatorek, który no oczywiście filtruje, coś tam filtruje, ale ma dużo większe straty i robi to dużo gorzej. Ogranicza pasmo głośnika wysokotonowego dramatycznie. No generalnie jest to po prostu najprostsza konstrukcja. Wymiana głośników jest bardzo prosta, dlatego że te głośniki posiadają oryginalne konektory. Tu mamy po prostu konektor taki jak w wiązkach w samochodach Volkswagena, ale my również oferujemy osobno taką wiązkę, która umożliwia redukcję do takiej wiązki, jaka jest w samochodach marki Skoda. I można przepiąć i uzyskujemy w tym momencie wiązkę idealną do tego, by podłączyć ten głośnik do na przykład Octavii trzeciej generacji, Superba czy innych samochodów. Proszę zobaczyć sobie, to jest akurat głośnik rzeczywiście ze Skody i tu mamy dokładnie taki sam konektor. Odwrócimy go do góry nogami. Tak, taki sam konektor. Więc montaż może się odbyć na zasadzie plug and play, a przy tym uzyskamy dramatyczną poprawę. Dlaczego ten głośnik jest opisany jako VAG14? Dlatego, że nominalna średnica w wielu Volkswagenach jest mniejsza. Dlatego ten głośnik ma, tutaj mamy 14 cm, on się rozszerza i sama membrana w tym głośniku ma średnicę taką samą jak w głośniku 16 czy 16,5 cm.